Dzień dobry, dzień dobry, witam Was ciepło w kolejnym filmiku i dzisiaj filmik wyprzedażowy. Pokażę Wam dzisiaj cztery rzeczy, które kupiłam na wyprzedażach. Cieszę się z nich. Muszę powiedzieć też, że były to fajne okazje cenowe. Jedna rzecz jest ciut droższa, to są buty skórzane, za chwilę je pokażę. No a pozostałe trzy rzeczy kosztują mniej niż sto złotych, także zawsze przyjemnie, jak jeszcze do tego wszystkiego mamy takie umiarkowane ceny. I zacznę od pierwszej rzeczy kupionej zupełnie przypadkowo. Od jakiegoś czasu chodziła za mną spódnica. Właśnie miałam ochotę i mam cały czas na ochotę na kupienie tego typu spódnicy, ale nie satynowej, ale jedwabnej. No i to jest jednak już duży wydatek i pomyślałam sobie, że fajnie by było wcześniej przećwiczyć, jak czuję się w spódnicach satynowych, ale te spódnice satynowe, które oglądałam, między innymi właśnie w Zarze, też w innych sklepach, jakoś nie bardzo mi się podobały, bo wyglądały takiej kiepskiej jakości. Tutaj materiał jest bardzo ładny, wygląda no tak naprawdę nie jak satyna, ale jak jedwab na, na pierwszy rzut oka. A przepiękny bordowy kolor, jeszcze były takie kolory czarnym. To jest spódnica z ko-, ze sklepu Mohito. Zupełnie przypadkowo kupiona, byłam w, umówiona w centrum handlowym, przyszłam troszkę za wcześnie, no i weszłam sobie zobaczyć do pierwszego lepszego sklepu i to właśnie był Mohito. I zobaczyłam to cudo na wieszaku. Najpierw mnie tutaj skusił kolor i ten piękny połysk, a potem jak dotknęłam, bo ja zawsze sprawdzam jakość materiału, to zobaczyłam, że ona się bardzo mało gniecie, właściwie w ogóle się nie gniecie po, po takim zgięciu. Nie przymierzyłam niestety, bo był na rozmiar trzydzieści cztery, także wiecie, do połowy ud ją bym może wciągnęła, ale zaraz tego samego dnia na próbę zamówiłam sobie tę w rozmiarze czterdzieści dwa. I od razu, jeżeli chodzi o rozmiar, to muszę Wam powiedzieć, że to jest spódnica, która myślę, że spokojnie będzie też na osoby, które noszą rozmiar czterdzieści cztery, bo to jest taka duża czterdziestka dwójka. Na mnie ona jest naprawdę luźna, także zjeżdża mi, ale myślę, że to też jest dobrze, dlatego że wtedy nie jest opięta na brzuchu i wygląda po prostu ładniej. Cóż tu więcej powiedzieć? Leciusieńko taki krój syreni, a ona jest na dole leciusieńko rozszerzana, ale ona jest tak właśnie prosto skrojona na biodrach. Bardzo wygodna, bardzo taka przyjemna. Materiał to oczywiście z poliester. Jaką ma wadę? Wada to są szwy. Mam wrażenie, że one są troszeczkę źle wszyte, w sensie takim, że ta spódnica mi troszeczkę odstaje tutaj na, na bokach, co nie podoba mi się. Także jak mam na nią na przykład sweter założony tak jak teraz, to tego tak nie widać, ale przymierzałam ją od razu do mojej bluzki jedwabnej, która jest w identycznym kolorze i piękny komplet z tego wyszedł kolorystycznie. No i wtedy już niekoniecznie, bo tutaj gdzieś w okolicach bioder jakieś takie dziwne wybrzuszenia widzę. Nie wiem, czy mogę coś z tym zrobić, czy po prostu zaakceptować, ponosić, popróbować, ale już wiem, Że spódnicę jedwabną w swojej kolekcji na pewno będę chciała mieć, także będę cierpliwie czekała, szukała, aż coś takiego znajdę. Jeśli chodzi o cenę, nie bardzo pamiętam, ile ona w tym momencie kosztowała, tak żeby Was nie wprowadzać w błąd, ja po prostu znajdę te rzeczy, bo na pewno są jeszcze dostępne i podlinkuję Wam na dole pod filmikiem, ale na pewno ta cena była niższa niż sto złotych. A rozmiar mówiłam, kolor widać, krój widać, a wydaje mi się, że bardzo fajna rzecz, taka właśnie do zestawienia i ze swetrami, i z bardziej takimi eleganckimi ubraniami, także cieszę się z niej, a jeśli chodzi o to dziwne zszycie, postaram się coś z tym zrobić, nie wiem, rozprasować może, a jak nie, to po prostu nosić tego typu rzeczy na wierzch nałożone. Druga rzecz to są spodnie, a spodnie w kolorze takim beżowym. Kupiłam je w Reserved, rozmiar to X L. Ja w ogóle w Reserved mam rozmiary większe, tak jak zawsze kupuję właśnie, czy przymierzam spodnie, bo rzadko kupuję, jakoś trudno mi dopasować w tym sklepie w ogóle rzeczy. I sukienki, i, i, i inne ubrania, one nie pasują do mojej figury, ale jeżeli w ogóle przymierzam, to zawsze o rozmiar większe. Właśnie w Reserved, kiedyś było w Massimo Dutti, teraz to Massimo Dutti już jakby dopasowało się tutaj do, do rozmiaru mojego. No w każdym razie X L K. Spodnie proste, takie rozszerzane, na, na dole, no proste po prostu, maleńkie pęknięcie na dole też tutaj jest. Z tyłu są kieszonki kryte, z boków też są kieszonki. Bardzo fajną rzeczą dla mnie jest to. Mam to tylko na razie w spodniach jednych tych czerwonych z Zary. To jest paseczek, dzięki którym możemy sobie regulować szerokość spodni w talii. Dla dziewczyn takich jak ja, dla kobiet takich jak ja, które mają węższą talię, a potem większe biodra, taka wiecie, wiolonczelka tu wychodzi, to myślę, że będzie dobra wiadomość, bo właśnie możemy sobie dzięki temu mieć luźno na brzuchu, na biodrach, potem dalej w udach, a do swojego rozmiaru dopasowaną także talię, także nic nam tutaj nie odstaje, a jak zrobi się po prostu za ciasno, to przekładamy sobie dziurkę i już jest, i jest tutaj wszystko w porządku. Także link do spodni zostawię na dole. Te spodnie na pewno pojawią się na mnie też pokazane w kolejnym, myślę nawet może w kolejnym tygodniu vlogu stylizacyjnym, także oglądajcie, zobaczcie, jak to będzie wyglądało, jak to wszystko leży. Za chwileczkę też przymierzę Wam, także tutaj gdzieś przy okazji na pewno ten, w tym filmiku będzie wstawka z tego przymierzania. Co jeszcze mogę powiedzieć? Rozmiar powiedziałam, kieszenie powiedziałam, długość powiedziałam. Patrzę właśnie, czy jest tutaj jakaś, jakaś informacja o składzie. Um, tutaj mamy czterdzieści pięć procent wiskoza, pięćdziesiąt pięć procent poliester, czyli całkiem fajny skład moim zdaniem. Będzie się, myślę, dobrze wiosną szczególnie nosiło, ale oczywiście teraz też jeszcze można takie spodnie założyć. I drugie spodnie zdecydowanie na teraz, ja już w nich chodzę, znaczy wiecie, ja w nie wskoczyłam i trudno mi z nich wyskoczyć.
bo one są wygodne jak dresy. Tam było Reserved, tutaj mamy H i M, tu mamy rozmiar czterdzieści dwa i to jest taki dobry czterdzieści dwa, bo to jest luźny krój. I one są rzeczywiście luźne i w nogawkach, i tak tutaj w biodrach, i ta talia też nie, nie jest nadmiernie dopasowana. Skład to jest, patrzę, czy, czy nie wyrzuciłam kartki, nie, tutaj jest nieodcięta. Skład to jest wełna, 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 pięćdziesiąt procent, zaraz, pięćdziesiąt procent wełny, a czekajcie, o, pięćdziesiąt procent wełny, czterdzieści procent poliestru i dziesięć procent jakiegoś innego jeszcze materiału, chyba właśnie takiego, takiego sztucznego, poliestrowego. Są ciepłe, dzięki dodatkowi poliestru nie gryzą tak mocno, znaczy inaczej, one nie gryzą, ale, ale ja nigdy nie noszę rajstop pod spodnie, także tutaj mam styczność z gołymi nogami i czasami tak czuję, że one mi się tak prześlizgują po tych nogach, ale nie jest to wrażenie nieprzyjemne, wygodne niesamowicie, właśnie wydaje mi się, że takie luźne, ale też nie za szerokie, nie za luźne, więc jeżeli chcecie popróbować sobie na przykład właśnie z szerszymi krojami, a nie jesteście jeszcze pewni, czy takie spodnie kupić, to warto sobie też zobaczyć. No one, umówmy się, specjalnie nie odchudzają, <laughs> tak? One nie powodują, że wyglądamy bardzo smukło, ale też nie o to w dzisiejszym modzie chodzi, w tym podejściu chodzi, także zdecydowanie fajna rzecz. Bardzo chciałam właśnie takie spodnie szare, które mogłabym też ubierać, zakładać na siebie zimą, niekoniecznie tylko ograniczać się do czerni na dole, także kolorystycznie to są zdecydowanie te kolory, które chciałam kupić. Mam nadzieję, że także będę z nich zadowolona później. I coś, o czym może nie marzyłam, ale planowałam to kupić bardzo już długo, to są buty sportowe. Ja mam białe buty sportowe i za każdym razem, kiedy zakładałam do stylizacji, mówiłam sobie, no fajnie to wygląda, ale szkoda, że nie są beżowe. No i mam beżowe. Upolowałam w Ryłko takie oto piękne sneakersy, z oczywiście skórzane. Ryłko ma w ogóle świetną jakość, a jeżeli jeszcze nie znacie, to polecam Wam sobie zobaczyć tam do, do Ryłko, poprzymierzać te rzeczy, pooglądać. Ja mam dwie pary sandałów z Ryłko, mam kowbojki, mam baleriny i wszystkie te buty są po prostu naprawdę wysokiej jakości. Na przykład w sklepach typu C C C nie znalazłam takich butów jak Ryłko, także tutaj bardzo, ale to bardzo rekomenduję. Tutaj jest jasna skóra połączona z taką bielą, właściwie taką kremową bielą i też mamy tutaj kremowo-biały, ten, ten, ten taką koturnę podwyższenie. W środku jest pianka memory, czyli ona zapamiętuje kształt waszej stopy, dopasowuje się tak, żeby było w tym wszystkim wygodnie. A skórka bardzo fajna, miękka, ale taka, wiecie, nie za miękka, nie, nie że od razu tutaj gdzieś pójdzie nam nie tak. Są dość płytkie, jeżeli takie coś lubicie, to, to myślę też, że Wam spodoba. No do tego beżowe, piękne sznurówki. A bardzo się cieszę. Ja w ogóle uważam, że włączenie do mody codziennej, do stylizacji codziennej sportowego obuwia to jest najlepszy wynalazek dwudziestego pierwszego wieku. Ja mam stopy wrażliwe, mam niestety stopy z różnego rodzaju, to jest zniekształceniami, haluksa mam na przykład. I dla mnie wygodne buty to jest podstawa chodzenia, poruszania się i w ogóle wszystkiego tego, co robimy dalej. Ciekawa jestem, jak Wy kupujecie rzeczy na wyprzedaży, czy po prostu patrzycie na dobrą cenę, czy też wpada Wam coś w oko i wtedy próbujecie to kupić, żeby wypróbować dany fason, czy też tak jak ja najczęściej macie ograniczoną taką szafę, czy macie tutaj plan, czego brakuje jeszcze w Waszej szafie i potem szukacie tego na wyprzedażach. Ja muszę powiedzieć, że właśnie tak jak z tą spódnicą um, satynową, sprawdza mi się też, jeżeli chodzi o nowe fasony, czy takie rzeczy, których nie jestem pewna, czy to jest moja bajka, właśnie kupowanie pierwszy raz czegoś tańszego, bo mogłabym wydać oczywiście na taką spódnicę osiemdziesiąt złotych, tak jak wydałam teraz, plus minus osiemdziesiąt, mogłabym na nią wydać trzysta osiemdziesiąt, tak? Jeżeli nie czułabym się w niej dobrze, no to zawsze tutaj jestem mniej stratna. Także ta, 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 ten to podejście na razie mi się sprawdza w kompletowaniu mojej garderoby, mojej szafy. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie. Spotykamy się już we wtorek. Do zobaczenia. Trzymajcie się. Pa!